Jesteśmy już w punkcie kulminacyjnym. Tłocznia, która wyciska z Jezusa krew, która dla nas ma stać się kielichem zbawienia. Dzisiaj dotykamy już ostatniego słowa Jezusa Chrystusa, które pojawia się w Piśmie Świętym. Przeczytam praktycznie ten sam fragment, który czytałem na ostatnim naszym spotkaniu, dokładając jeszcze jedno zdanie, które dzisiaj jest tym ostatnim, kluczowym. Z Ewangelii według świętego Jana. Potem Jezus świadom, że już wszystko się dokonało, aby się wypełniło Pismo, rzekł: pragnę. Stało tam naczynie pełne octu. Nałożono więc na hizop gąbkę nasączoną octem i do ust mu podano. A gdy Jezus skosztował octu, rzekł: dokonało się. I skłoniwszy głowę, oddał ducha. Jak widzicie, nie można jak gdyby oddzielić od siebie słowa pragnę od słowa wykonało się. Dlatego, że ciągle jesteśmy jakby obecni podczas ostatniej paschy, w której Jezus Chrystus oddaje swoje życie dla zbawienia świata. Teraz, żeby zrozumieć to słowo wykonało się, co ono oznacza? Niektórzy mówią, że słowo wykonało się oznacza, no, że Jezus dokonał tej misji, którą dał mu Ojciec i w tym momencie dokonuje się zbawienie człowieka. No ale kiedy śledzi się świętego Pawła w liście do Koryntian, w pierwszym liście do Koryntian, w wersecie piętnastym, od dwunastego do osiemnastego wersetu można zobaczyć, że zbawienie dokonuje się poprzez zmartwychwstanie. A więc jeżeli bierzemy zmartwychwstanie pod uwagę, to coś w takim razie wykonało się na krzyżu. A no właśnie, wykonała się cała Pascha, czyli ten moment ofiarowania Chrystusa. W tym ofiarowaniu Chrystusa wypijemy krew, która dla nas ma stać się czymś, co nas zbawia. Zresztą Jezus Chrystus staje się dla nas tą drogą do zbawienia, która gasi również nasze pragnienia. W Ewangelii według świętego Jana w czwartym rozdziale, kiedy Jezus rozmawia z Samarytanką, słyszymy takie słowa. Czy ty jesteś większy od naszego Jakuba, który dał nam tę studnię i on sam z niej pił i jego synowie, i jego bydło? W odpowiedzi na to rzekł do niej Jezus: każdy, kto pije tę wodę, znów będzie pragnął. Kto zaś będzie pił wodę, którą ja mu dam, nie będzie pragnął na wieki. Lecz woda, którą ja mu dam, stanie się w nim źródłem tryskającym ku życiu wiecznemu. Czy nie macie takiego wrażenia, że nasze pragnienia, nasze ambicje nigdy nie zostaną zaspokojone, jeżeli pozbawimy się Pana Boga?
Ja już wiele razy testowałem na sobie właśnie metodę zaufania światu, pójścia za reklamami, które nam świat proponuje. Wystarczy iść do pierwszego lepszego sklepu, kupić jeden czy lepszy, czy drugi lepszy ciuch i okaże się, że to, co dla nas kiedyś było pragnieniem, po kupieniu tego już pragnieniem nie jest, a my mamy następne pragnienia. Jeżeli osiągnę coś w swoim życiu, nagle pojawiają się kolejne cele, które ciągle wywołują we mnie pragnienia. Jeżeli więc to nie daje mi ugaszenia pragnienia, to musi być coś na tyle stałego, do którego będę mógł ciągle powracać i który będzie powodował w moim życiu wyciszenie i pokój. Chrystus mówi, jeżeli będziesz wracał do mnie, to ja stanę się tym pokarmem dla ciebie, który będzie w twoim życiu przynosił pokój. Zresztą mam to świadomości na przykładzie swojego życia. Im bardziej idę za Panem Bogiem, im bardziej jestem Mu wierny, tym bardziej uświadamiam sobie, że jestem na właściwej drodze, tym bardziej odpu- od, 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 odszukuję pokój i szczęście i tym bardziej uświadamiam sobie, jak niewiele w życiu mi potrzeba, jak niewiele w życiu chcę. A to, co jest wokół mnie, jest tylko pewnym środkiem, które może pomóc mi w realizowaniu swoich celów, ale nie celem. Dlatego na nowo wracaj do źródła. Chrystus to źródło daje Ci poprzez ofiarowanie swojego życia za Ciebie.